Moja filtracja RO z czego się składa? Filtr wstępny na samym początku, w ogóle jeszcze zanim woda gdziekolwiek trafi do pozostałych filtrów, trafia tutaj, czyli on zbiera najwięcej syfu. Następnie mamy sedymentacyjny 5 mikronów, sedymentacyjny 1 mikron, filtr węglowy, później mamy żywicę jonowymienną. Oczywiście mamy dwie membrany, żeby zwiększyć jeszcze ilość wody, czyli odpad z jednej membrany leci na drugą i dopiero odpad przemielony przez drugą membranę trafia do kanalizacji, czyli jakby wykorzystuje odpad jakby dwukrotnie, nie? Raz z jednej membrany wpada do następnej. Ograniczniki mam dwa założone, jeden, drugi, żeby jak najwięcej wody szło w filtr, a nie do odpadu. Pompa, która ciśnienie mi zwiększa i to wszystko. I tak to wygląda.